Jeśli chcesz posłuchać Ewangelii albo komentarza do niej, kliknij tu. Jeśli interesują Cię słowa Jana Pawła II, które przygotowaliśmy dla Ciebie, kliknij tu. A jeśli interesują Cię inne słowa Jana Pawła II przygotowane przez różnych pasjonatów, kliknij tu.
Młodzi przyjaciele, znajduje też w życiu jakieś swoje Westerplatte, jakiś wymiar zadań, który trzeba podjąć i wypełnić, jakąś słuszną sprawę, o którą nie można nie walczyć, jakiś obowiązek, powinność, od której nie można się uchylić, nie można zdezerterować. Wreszcie jakiś porządek prawd i wartości, które trzeba utrzymać i obronić.